W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj nieco inaczej. Popatrz i posłuchaj. Najpierw przypomnę Ci fragment orędzia, jakie otrzymała siostra Amapola z Misji Bożego Miłosierdzia. Zresztą on jest na stronie startowej. Przeczytam go. Ten, który zasiada na tronie Piotra, nie jest mój. Bo tak mówi Bóg Ojciec. Bądźcie czujni i uważni, nie dajcie się zwieść ani oszukać. Rozważcie dzieła, rozważcie, co jest promowane, rozważcie, co jest dozwolone, rozważcie, co jest karane. Rozważcie, kto jest prześladowany. Wilki w owczej skórze, które nie tylko weszły do mojej trzody, by uwodzić i oddzielać, ale także pełnią rolę pasterzy i przewodników. Dzieci, ci fałszywi pasterze nie prowadzą was do mojej woli, nie prowadzą was do nieba, nie podążajcie za nimi. Oddzielcie się od nich jak od czegoś nieczystego. Módlcie się za nich, tak jak czynił to mój Jezus z krzyża, jak Najświętsza Maryja u stóp krzyża. I tak jak proszę każdą hojną duszę o pomoc tym duszom, które są teraz zagubione. To jest fragment. Ale to, co chcę powiedzieć dalej, to co Bóg mówi poprzez słowo niedzielne, na tą niedzielę dziewiątego listopada, tak się wiąże z tym, co przeżywaliśmy obecnie i przeżywamy poprzez fakty, które są. Ja ci po prostu je przedstawię. Przedstawię, przedstawię ci fakty. A ty sam zobacz, w jakim momencie jesteśmy. To jest potężna walka, a walka idzie o naszą duszę, o nasze zbawienie, o tym, czy idziemy za Jezusem, czy nie. I o tym, kogo On, Jezus, na kogo On sobie sporządzi bicz ze sznurów, powypędza. Kogo powypędza? Komu stoły poprzewraca? Fragment Ewangelii Świętego Jana z tej niedzieli, rozdział drugi, wers piętnasty. Wówczas Jezus, sporządziwszy sobie bicz ze sznurów, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Miłosierdzie i sprawiedliwość.
A teraz fragment ze świętego Ludwika Marii de Montfort. Najpewniejszym i najbardziej niezawodnym znakiem odróżniającym heretyka, człowieka o przewrotnej doktrynie, potępionego od predestynowanego jest to, że heretyk i potępiony żywią jedynie pogardę lub obojętność wobec Najświętszej Marii Panny, której cześć i miłość próbują umniejszyć słowami i przykładami, otwarcie lub skrycie, a czasami pod pozorem słuszności. Tucho Fernandez, autor książki Ulecz mnie swoimi ustami, przewodniczący Kongregacji Nauki Wiary, synodalnego oszustwa religijnego, prosi swoich zwolenników, aby nie używali określenia współodkupicielka w odniesieniu do Maryi Dziewicy. Diabeł dostaje bowiem migreny za każdym razem, gdy słyszy ten tytuł, ponieważ przypomina mu to, że ona, Maryja, i jej potomstwo miażdży mu głowę. Księga Rodzaju, rozdział trzeci, wers piętnasty. I to zacytuję fragment wypowiedzi, z którą się całkowicie zgadzam, Mario del Rio Rengifo. Przeczytam Ci ją. czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku opublikowano dokument Mater Populi Fidelis Kongregacji do spraw, tak można powiedzieć, antywiary, dotyczący Najświętszej Marii Panny. Został on sfabrykowany przez przewrotnego autora Ulecz mnie ustami i podpisany w kolejnym haniebnym akcie przez antypapieża Leona czternastego. Najświętsza Ma- Maryja jest dla katolików współodkupicielką. Kropka. Koniec. A jeśli religijne oszustwo synodalnych apostatów nie rozumie, co oznacza dodanie przedrostka współ, to ich problem. Ostatecznie ten mały antymaryjny dokument w intencji i treści jest ważny tylko dla odstępczego kościoła synodalnego i jego antychrystów, którzy nie mają nic wspólnego z Kościołem katolickim, poza tym, że przywłaszczają sobie jego własność i zarządzają tym, co ani do nich nie należy, ani nie jest ich do zarządzania. Zajęli świątynię, ale brakuje im wiary. Ich sanktuaria wypełnia jedynie stopniowo opustoszała ohyda. Widzisz, jak to pasuje do tej Ewangelii z tej niedzieli właśnie? Po tych wydarzeniach? Czytam dalej. Głęboko zagłębiając się w tę sprawę, ta próba wymazania tego tytułu, który Jan Paweł drugi tak usilnie promował, rozpoczęła się od antypapieża Bergoglio, a jego następca w tej szaradzie, antypapież Prevost, Nakazuje przewrotnemu autorowi Ulecz mnie ustami, mistycznej pasji i innych barbarzyństw, jego słabości ponownie zabrać głos i opublikować ten dokument. Oczywiste jest, że dla Kościoła, fałszywego Kościoła synodalnego jest to sprawa państwowa. Diabeł zna rolę, jaką Matka Boska odgrywa w tym końcowym etapie krzyża Kościoła, można powiedzieć tak, męki Kościoła. I właśnie zwróć uwagę, tu się zatrzymam, właśnie w tym etapie to się dzieje. Teraz. Daty, wydarzenia, czas nie są przypadkowe. Musisz to zrozumieć. Jeszcze raz przeczytam to zdanie. Oczywiste jest, że dla fałszywego Kościoła synodalnego jest to sprawa państwowa, można powiedzieć wagi państwowej. Diabeł zna rolę, jaką Matka Boska odgrywa w tym końcowym etapie krzyża Kościoła. Pod nieobecność Piotra. Tutaj by wy, wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik można dodać. W Kościele doświadczającym ostatecznego krzyża. Jest ona, Maryja, znakiem jedności dla wiernej resztki, zwłaszcza u kresu historii odkupienia. Jej rola jako matki na krzyżu jest kluczowa dla wiernych. To, co się dzieje dzisiaj, można zobaczyć w Apokalipsie, rozdział dwunasty, który ukazuje nam w języku apokaliptycznym ostateczną bitwę między niewiastą, zwycięskim kościołem jako Maryją, a smokiem, który toczy wojnę z dziećmi, które mają się jeszcze narodzić do życia wiecznego. Ten tytuł współodkupicielki przyprawia smoka o mdłości, przyprawia go o ból głowy. Ból głowy, ponieważ przypomina mu, że ona, czyli Maryja, wraz ze swoim potomstwem, wiernym Kościołem, tu się zatrzymamy. Jesteś tym wiernym potomstwem? Jesteś tym wiernym Kościołem? Jesteś razem z Maryją? Tak, ten tytuł współodkupicielki jeszcze raz przyprawia o mdłości, ponieważ przypomina mu, że ona, Maryja, wraz ze swoim potomstwem, ze mną i z tobą, z wiernym Kościołem, miażdży mu głowę temu starodawnemu wężowi. Księga Rodzaju, rozdział trzeci, wers piętnasty. Dlatego sługusy jego potomstwa, smoka, węża starodawnego, nie wiedzą już, co robić. Pękły. Można powiedzieć tutaj, <laughs> dodając coś do tej wypowiedzi, zostały oślepione, jakby oszalały, jakby zgłupiały. Maryjo, współodkupicielka i pośredniczka wszelkich łask, proszę Cię, módl się za nami.
Nie dajmy się zwieść, bracia. Ci, którzy psują domy, rodziny, nie odziedziczą Królestwa Bożego. Jeśli więc ci, którzy czynią te rzeczy według ciała, ponoszą śmierć, o ileż bardziej człowiek, który przez fałszywą naukę psuje wiarę Bożą, za którą Jezus Chrystus został ukrzyżowany, ten człowiek, splugawiwszy samego siebie, pójdzie w ogień nieugaszony. Tak samo i ci, którzy go słuchają i biorą sobie do serca. To jest fragment z listu świętego Ignacego Antiocheńskiego do Efezjan. Wszystko masz wyświetlone przed oczami, patrz. I drugi fragment z pierwszego listu do Koryntian, rozdział szósty, wersy dziewięć do dziesięć. Czyż nie wiecie, że niesprawiedliwi nie odziedziczą Królestwa Bożego? Nie łudźcie się, ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani mężczyźni współżyjący z sobą, ani złodzieje, ani chciwi, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy nie odziedziczą Królestwa Bożego. A teraz posłuchaj wypowiedzi i popatrz na zdjęcia. Czasami obrazy i wypowiedzi, fakty mówią wszystko. Mówią więcej. Posłuchaj. Wiecie, że przez wiele wieków Kościół podążał w innym kierunku. Nie zdając sobie z tego sprawy, rozwinął całą filozofię i moralność pełną klasyfikacji ludzi. Ten jest taki, ten jest taki, ten może przystąpić do komunii, ten nie może. Że nie stanie się to dzisiaj w Kościele. Dzięki Bogu, że papież Franciszek pomaga nam uwolnić się od tych wymagań.
Z wielką miłością ofiarujemy ją za wybraną duszę papieża Franciszka, który zmarł po otwarciu drzwi świętych i udzieleniu Rzymowi i światu błogosławieństwa wielkanocnego. Dzięki jubileuszowi ta celebracja jest dla mnie pierwszą. Nabiera charakterystycznego smaku, smaku nadziei chrześcijańskiej. Najdrożsi, umiłowany papież Franciszek oraz bracia kardynałowie i biskupi, za których składamy dzisiaj ofiarę eucharystyczną, tą nową paschalną nadziei żyli, świadczyli o niej i nauczali jej.
Bogu.